Radio Katowice.
W naszym studiu poseł do Parlamentu Europejskiego Jadwiga Wiśniewska. Witamy serdecznie, pani poseł.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj już znamy dokładną liczbę, 409 373 głosy. Co by pani powiedziała każdemu z tych, który ten głos oddał?
Mówię to bardzo piękne dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję za każdy z oddanych głosów. Rzeczywiście ta liczba 409 373 to są głosy ludzi, którzy zaufali w województwie śląskim Sprawiedliwości, którzy zaufali również temu, że będę w Brukseli godnie polskie sprawy reprezentować. Bardzo pięknie Państwu dziękuję, bardzo nisko Państwu się kłaniam i obiecuję, że nie zawiodę absolutnie, ani kroku do tyłu.
Pani poseł, wielu komentatorów mówi, że pani wynik jest jednym z największych zaskoczeń tych wyborów, ale czy pani sama też była bardzo zaskoczona?
Mnie trochę tak dotykają tego rodzaju określenia, dlatego że ci, którzy mnie znają, którzy obserwowali moją pracę i moją aktywność, to byli przekonani, że to będzie jeden z najlepszych wyników w kraju. Ja zresztą na początku kampanii sobie założyłam, że zrobimy 3 mandaty do Parlamentu Europejskiego. Poprzednio mieliśmy w ostatniej kadencji 2 i ten drugi mandat zrobiłam ja, a wcześniej zawsze Prawo i Sprawiedliwość miało tylko jeden mandat w naszym województwie i nigdy nie wygrywało w województwie śląskim. A więc skuteczna praca dla Polski w Parlamencie Europejskim plus kampania przyniosła dobre efekty. Ja przez te lata pracowałam. Mnie trochę tak burzy, że właśnie jak to pani zrobiła taki wynik. No więc jeśli się pracuje, jest się aktywnym na forum Parlamentu Europejskiego i nie znika się z polityki krajowej, wtedy wyborcy to doceniają. Ja myślę, że moi wyborcy doskonale wiedzieli, na kogo oddają głos i oni odpowiedzieli właśnie tą liczbą. 409 373 głosy to rzeczywiście jest wynik ogromny. Jestem bardzo wdzięczna i bardzo wzruszona, ale też chcę pokazać przy tym, że Prawo i Sprawiedliwość w województwie śląskim postawiło na szczycie listy kobietę i to pokazuje, że partie konserwatywne dają szansę kobietom do tego, żeby prowadziły listy, żeby odnosiły sukcesy i jest taka głęboka wiara, że w kobietach jest siła.
No tak, ale bo to jest pani pozycja numer 1 na naszej liście PiSu w tym i pani, tak, i pani premier Szydło, to jest Małopolska i Świętokrzyskie, prawda?
Ale pani premier Szydło też zrobiła piękny wynik. Tak.
Czyli kobiety.
Czyli kobiety.
Czyli my musimy...
Tak.
Ale dobrze, skoro już dotknęliśmy tego...
Na Dolnym Śląsku też kobiety, dwie kobiety.
Tematu, pani bardzo była aktywna w komisji właśnie do spraw równouprawnienia kobiet, więc już jakby przejdźmy do tej nowej kadencji, do nowego Parlamentu Europejskiego. Tam także, co chciałaby pani osiągnąć, działając w tej komisji? Bo ja zakładam, że nadal będzie pani tam obecna w tej konkretnej komisji, między innymi w tej konkretnej.
Zdecydowanie tak, bo jestem wiceprzewodniczącą Europejskiego Ruchu Kobiet. Sprawy kobiet są dla mnie bardzo ważne. Jestem przekonana, że należy pracować nad takimi rozwiązaniami, które pozwolą skutecznie paniom łączyć życie zawodowe z realizacją aspiracji rodzinnych. Chodzi mi tutaj o macierzyństwo, o rodzicielstwo, a więc elastyczne formy pracy, a więc praca z domu. Tak, żeby panie, które decydują się na rodzicielstwo, nie wypadały z zawodu, mogły łączyć te funkcje. Więc jest szereg rozwiązań i też jest potrzeba, żeby dawać właśnie takie wsparcie kobietom, żeby mogły odnosić sukcesy. Choć sytuacja jest taka, że w Polsce mamy jedną z najniższych luk, jeśli chodzi o różnicę między płacami kobiet i mężczyzn, ale to nie znaczy, że właśnie tutaj nic nie możemy robić, nie musimy robić.
Ale ona cały czas jest.
Musimy zrobić jeszcze i to bardzo dużo i ja będę się tymi sprawami zdecydowanie energicznie zajmować.
Ale wie pani, przepraszam bardzo pani poseł, że tak wpadam pani w słowo, no ale do tej pory ta komisja raczej stawiała sobie jakby inne cele, tak? Czy ten parlament będzie inny? Czy ta komisja będzie inna?
No, rzeczywiście ta komisja bardziej stawiała na promocję ruchów LGBT niż na prawa kobiet. I ja myślę, że ten wektor będę próbowała zmienić w kierunku jednak spraw kobiet, tych realnych problemów, z którymi muszą mierzyć i mierzą się kobiety. Więc to jest tak, panie redaktorze, aby szerzyło się zło, wystarczy, żeby dobrzy ludzie nic nie robili. Jeśli ja uważam, że dobrym rozwiązaniem jest wspieranie kobiet, więc brak działań w kierunku tego, żeby je wspierać, powoduje, że kobiety będą miały tych szans mniej. Ja do współpracy zapraszam kobiety, współpracuję z kobietami i z całą pewnością muszę powiedzieć, że panie są bardzo dobrze zorganizowane, potrafią jednocześnie, że tak powiem, 5 zadań wykonywać i żadnego nie gubiąc po drodze. I kobiety są sprawne właśnie w administrowaniu, w zarządzaniu, w wprowadzaniu różnych zadań bardzo, bardzo często skomplikowanych. Polskie kobiety są przy tym absolutnie wyjątkowe, bo my mamy tą umiejętność rzadką wiązania końca z końcem.
Tak, przez lata wyuczoną.
Tak.
Pani poseł, powoli musimy kończyć nasze spotkanie, ale proszę mi powiedzieć, na ile zmieni się ten Parlament Europejski teraz po wyborach? Czy tak w jednym zdaniu możemy powiedzieć, że on jednak będzie inny?
On będzie bardziej zróżnicowany, te dominujące partie będą słabsze. Z całą pewnością też trzeba zwrócić uwagę, że niestety weszła większa grupa zielonych, a więc może być nawet zaostrzenie polityki klimatycznej, a tego byśmy nie chcieli.
O tym moglibyśmy jeszcze rozmawiać dużo dłużej.
Tak, zdecydowanie.
Niestety nasz czas dobiegł końca. Naszym gościem była pani poseł do Parlamentu Europejskiego Jadwiga Wiśniewska. Przypomnę, 409 373 głosy oddane na pani kandydaturę.
Dziękuję za każdy głos. Kłaniam się Państwu nisko. Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.